Dzień dobry Państwu. Rozmawiamy dzisiaj o pracy. O pracy rozmawiamy przez pryzmat zawodów przyszłości, zawodów, bez których nie ma przyszłości. Jeśli wyobrazimy sobie nasze społeczeństwo jak jeden wielki dom, to fundamenty tego domu stanowić będą właśnie zawody nauczycielskie. Stanowią one pewien archetyp, jakiś pierwowzór bardzo wielu funkcji, funkcji edukacyjnych i wychowawczych i wielu innych zawodów. Na przykład zawodów pedagogicznych, trenerów umiejętności, instruktorów w zakładach i przedsiębiorstwach, ale także animatorów społecznych, edukatorów, organizacji pozarządowych, nie wspominając już o pracownikach naukowych i dydaktycznych uczelni wyższych. Na środowisko szkolne i szkołę patrzeć można przez dwa filtry. Pierwszy to filtr pracy, pracy zawodowej. Drugi to kwestia traktowania szkoły jako również szkoły demokracji i odpowiedzialności obywatelskiej. Jeśli chodzi o filtr pracy, to musimy uwzględnić bardzo wiele ról pełnionych przez nauczycielki i nauczycieli w całej Polsce, które na co dzień umykają nam. Widzimy, ale nie zauważamy. Przecież bycie nauczycielką i nauczycielem to nie tylko przekazywanie wiedzy. To także oczy i uszy systemu społecznego, samorządu i w najlepszym rozumieniu tego słowa również systemu państwa. To właśnie w COVID zauważyliśmy, jak bardzo na szkole oparta jest odpowiedzialność za system zdrowia, również tego zdrowia psychicznego, jaką rolę w polityce społecznej państwa pełni szkoła, jak również w jakiej, jak ważną rolę w polityce socjalnej państwa, w dożywianiu dzieci pochodzących z rodzin nieuprzywilejowanych pełni właśnie szkoła. Trzeba również zauważyć, że nauczycielki i nauczyciele to także przewodniczki i przewodnicy po świecie wartości, wrażliwości, sumienia, kształtowania sumienia, wrażliwości na dobro, piękno, na inne wartości, ale przede wszystkim na wrażliwości na drugiego człowieka. To także konsultanci i konsultantki, doradczynie i doradcy rodzin, instytucji samorządu, społeczności lokalnej. Krótko mówiąc, jest to rola nie do przecenienia w państwie, ale jest jeszcze jeden powód i jeszcze jedna przyczyna, dla której trzeba mówić dzisiaj o kondycji nauczycielek i nauczycieli. Mianowicie mam na myśli to, że nie ma możliwości dokonania żadnej zmiany społecznej, zmiany społecznej z ludzką twarzą, jeśli nie zadbamy w pierwszej kolejności właśnie o tę grupę społeczną. Chcę powiedzieć, że biorąc pod uwagę wszystkie funkcje edukacyjne, które pełnimy, to potężna grupa społeczna, od sześciuset tysięcy do miliona osób, które pełnią właśnie tę rolę. Przyjrzymy się w takim razie kondycji psychospołecznej nauczycielek i nauczycieli.
Wiemy, że w ostatnim czasie ta grupa społeczna przeżywała radykalne zmiany. Wyobraźmy sobie, że my podlegamy takim zmianom. Ja przypomnę, że w dwa tysiące siedemnastym roku wywalił im się świat do góry nogami poprzez tak zwaną reformę edukacji, likwidującą gimnazja, ale jednocześnie w sposób radykalny zmieniającą sposób pracy. E, wiele szkół zlikwidowano, z kolei wielu nauczycieli jeździ od szkoły do szkoły, co wpływa bardzo mocno na brak poczucia pewnej wspólnoty ze środowiskiem szkolnym, z jednym środowiskiem szkolnym. Druga fala, której, zmian, którym, pod, którym podlegali nauczycielki i nauczyciele, związana była ze strajkami. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wybuchła strajk największy, strajk oświatowy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. I może nie sam strajk w sobie, ale także doświadczenie tożsamościowe, które temu towarzyszyło. Mianowicie nauczycielki i nauczyciele mogli spotkać się razem, dyskutować, spierać się i usłyszeć, co państwo, co samorząd, co instytucje, co my, obywatelki i obywatele, o nich myślimy. Było to doświadczenie niezwykle trudne. I chwilę później uderzenie COVID dziewiętnaście, pandemii, które w przypadku nauczycielek, nauczycieli, wszystkich pedagogów stanowiło uderzenie podwójne, bowiem z jednej strony funkcjonowali przecież w systemach rodzinnych, są również matkami, są ojcami, są, e, są babciami, posiadają własne środowiska ludzi bliskich im i musieli również jako obywatelki, obywatele, jako właśnie pełniące te funkcje rodzinne funkcjonować w, w COVID, ale, a, a jednocześnie system szkolny przeszedł całkowicie na pracę zdalną. Przypomnę, że są to doświadczenia, których świat nie zna. Jeżeli znaliśmy do tej pory zdalne metody nauczania, to stanowiły one wyłącznie uzupełnienie podstawowego trybu e, nauki. E, także dla nauczycielek i nauczycieli było to doświadczenie niezwykle, niezwykle trudne. Zbierając wszystkie te doświadczenia, o których mówię, nie jest żadną przesadą mówić dzisiaj o tym, że jest to grupa zawodowa, która przeszła i doświadczyła, i dzisiaj mamy tego symptomy, nie boję się użyć tego słowa, pewną traumę, e, traumę społeczną. Kondycja psychospołeczna nauczycielek i nauczycieli w Polsce jest bardzo głęboko zachwiana. Ponad połowa z nich, według badań, w których miałem przyjemność uczestniczyć, mówi, że ich kondycja psychiczna po pandemii jest dużo gorsza i gorsza niż przed pandemią. pięćdziesiąt jeden procent z nich nie ma żadnego dostępu do psychologów, a aż sześćdziesiąt pięć procent nie widzi w swoim środowisku szkolnym e, pracowni pedagogiczno-psychologicznej, z której oferty również e, może skorzystać. Nic dziwnego, że prawie osiemdziesiąt procent deklaruje, że niezwykle mocno chciałaby pracować indywidualnie z uczniami, pomagać im w ich rozwoju, w ich wzroście, ale nie mogą tego uczynić ze względu na ogromną biurokrację w ich pracy. Kiedy pytamy nauczycielki i nauczycieli, co jest główną barierą, to właśnie biurokracja, ale także trudności z radzeniem sobie ze stresem, To także przede wszystkim niski prestiż zawodu i na to chciałbym zwrócić szczególną uwagę. sześćdziesiąt dwa procent badanych nauczycieli uważa, że okres pandemii niezwykle negatywnie wpłynął na społeczne postrzeganie tego zawodu. Kiedy przyglądałem się kiedyś badaniom wykonywanym przez Ośrodek Badań Edukacyjnych, to zauważyłem jedną korelację. Mianowicie im większy ośrodek miejski, tym niższy prestiż i niższa opinia o nauczycielkach i nauczycielach. To bardzo ciekawa konkluzja dla nas wszystkich. Zatem, drodzy Państwo, chciałbym podkreślić, że środowisko szkoły jako miejsce pracy zawodowej jest miejscem silnie straumatyzowanym, miejscem, które wymaga szczególnej opieki. Ale jest jeszcze jeden filtr, przez który chciałbym poprosić o odczytanie szkoły i środowiska szkolnego. Mianowicie szkoła jako szkoła demokracji i odpowiedzialności obywatelskiej. Dyskutujemy o tym bardzo często. W nie dalej niż dwa tygodnie temu prezydent amerykańskiego uniwersytetu Johns Hopkins University wydał książkę, w której pokazywał rolę odpowiedzialności obywatelskiej kadry nauczycielskiej na uniwersytetach, ale w zasadzie te same role dotyczą szkolnictwa podstawowego, szkolnictwa ogólnego, wszystkich pedagożek i pedagogów. Mianowicie jest kilka powodów, dla których warto się nad tym pochylić. Po pierwsze, szkoła umożliwia, jest wielką szansą na zmianę swojej klasy społecznej, na przeskoczenie pewnego fatum, które towarzyszy bardzo często niektórym rodzinom od lat. Po drugie, szkoła jest także miejscem, które opiera swoje funkcjonowanie na wiedzy i na faktach, a więc uczy krytycznego myślenia, kluczowego z punktu widzenia demokracji, jej trwania, przetrwania i jej rozwoju. Po trzecie, szkoła jest również miejscem zdobywania kompetencji, kompetencji społecznych, kompetencji o charakterze emocjonalnym. Wiemy, jak ważną rolę odgrywa w naszym życiu inteligencja emocjonalna. Szkoła jest miejscem, w którym uczyć powinniśmy się poprzez działanie. Szkoła jest również miejscem, w którym uczyć się powinniśmy poprzez dyskusję i dialog. Szczególna rola w tej odpowiedzialności przysługuje właśnie wszystkim pracownikom oświaty, nauczycielkom i nauczycielom. Żeby mogli je pełnić, muszą mieć stworzone warunki do tego rozwoju. Leży to w najlepiej pojętym interesie nas wszystkich, naszych dzieci, młodzieży. Bardzo często lubimy dyskutować o tym, jak, z jaką troską pochylamy się nad uczniami. Jeżeli rzeczywiście chcemy pochylić się z troską nad, nad młodym pokoleniem, to w pierwszej kolejności zadbać musimy o tych troszkę jak w samolocie podczas, podczas katastrofy. Mówi się, że maski tlenowe zakłada się w pierwszej kolejności rodzicom. W tym przypadku musimy założyć maski w pierwszej kolejności właśnie nauczycielkom i nauczycielom w całej Polsce. Co możemy zatem zrobić z tymi problemami? Wydaje się, że jest kilka rozwiązań tego, tej, tej sytuacji, albo co najmniej kilka rozwiązań tej sytuacji. Jako pewne zobowiązanie ze Ze środowiska i organizacji, które mam przyjemność reprezentować, chciałbym podać kilka z nich. W pierwszej kolejności zadbać, i to jak najszybciej, o kondycję psychospołeczną nauczycielek i nauczycieli. Ona się nie zadzieje sama. Kondycja społeczno-psychiczna nauczycieli musi być elementem troski nas wszystkich, instytucji państwa, samorządu, ale tak naprawdę każdej i każdego z nas. Musimy sobie też uczciwie powiedzieć, my nie mamy dzisiaj przygotowanych kadr psychiatrycznych i psychologicznych, które mogą spełnić to oczekiwanie w krótkim czasie. Zatem musimy postawić na oddolne ruchy społeczne. Myślę, że będzie o tym mówił prezes Jacek Królikowski, szef Fundacji Rozwoju Społeczeństwa Informacyjnego, bowiem jest jednym z pomysłodawców tego konceptu. Po drugie, powinniśmy zrobić wszystko, co w naszej mocy, żeby wzmacniać autonomię szkoły. Autonomia szkoły jest bardzo ważna z punktu widzenia szkoły jako serca krwiobiegu społecznego, ale także lokalnej społeczności. Wyprowadzić nauczanie w jakimś sensie ze szkoły, w takim pozytywnym rozumieniu. Jeżeli szkoła pełni rolę służebną wobec społeczności lokalnej, to także uczymy się na przystanku autobusowym, uczymy się w Domu Kultury, uczymy się dzięki pracowni, uczymy się dzięki ośrodkowi pomocy społecznej, który jest w pobliżu szkoły i z którego, z którego dobrodziejstw korzystamy i tam uczymy się wrażliwości społecznej. Zatem wydaje się, że robienie wszystkiego, co w naszej mocy, żeby wzmacniać autonomię szkoły, leży w głęboko pojętym naszym wspólnym interesie. Po trzecie, po trzecie, drodzy Państwo, wydaje się, że najwyższy czas na to, żebyśmy zorganizowali z prawdziwego zdarzenia kampanię informacyjną i uświadamiającą złożoność ról pełnionych przez nauczycielki i nauczycieli. Nie zmienimy polskiego szkolnictwa, nie zmienimy przyszłości Polski, jeśli nie zainwestujemy w kadry nauczycielskie, nie przyciągniemy do tego zawodu najlepszych. A przypomnę, że dzisiaj funkcjonujemy, dzisiaj, tu i teraz, funkcjonujemy z deficytem ponad dziesięć tysięcy nauczycielek i nauczycieli w całej Polsce. W samej Warszawie e, powinniśmy mieć o trzy tysiące więcej nauczycieli w, w szkołach e, uczących nasze dzieci. Zatem korzystajmy z najlepszych wzorców. Kampanie społeczne uświadamiające, informujące, budujące prestiż tego zawodu, pokazujące, jak bardzo potrzebne są to nam role społeczne, jest nam wszystkim bardzo potrzebna. Tego się nie da zrobić bez państwa, ale mogę powiedzieć więcej, też nie da się jednak zrobić też bez nas, bez każdej i każdego z nas, którzy, którzy, którzy w swoim otoczeniu mają przecież nauczycieli, nauczycielki, a przechodzimy czasami wobec ich problemów, delikatnie mówiąc, z pewną dozą ignorancji. I na koniec chciałbym powiedzieć o jeszcze jednym doświadczeniu, które jest wspólne nam wszystkim. COVID dziewiętnaście. W jaki sposób przeorał on naszą świadomość, nasze zdrowie biologiczne i psychiczne. O tym mówiliśmy, o tym mówimy, odmieniamy to przez wszystkie przypadki. Nauczycielki i nauczyciele są zawodem służby publicznej. Mówimy bardzo często misji i powołania. To zawód szczególny, zawód, który również, czy grupa zawodowa i profesja, która z doświadczeń covidowych wychodzi niezwykle poturbowana. To jedna po medykach, może pierwsza po medykach. Grupa, która będzie przeżywała tę traumę jeszcze przez długie lata. I tak jak mówiłem, jeśli nie zadbamy o nich dzisiaj, negatywne konsekwencje tego będziemy płacili my wszyscy. Zatem najwyższa pora na to, żebyśmy również w sposób nie tylko symboliczny, ale także bardzo praktyczny, poprzez ustawę, poprzez zabezpieczenie ich przyszłości, ich zdrowia psychicznego i fizycznego, zadbali o nauczycielki i nauczycieli w całej Polsce. I zupełnie już na koniec, drodzy Państwo, mówiłem o tym, że to nauczyciele stanowią warunek konieczny zmiany społecznej z ludzką twarzą. Powołam się tutaj na Paulo Freire, słynnego brazylijskiego pedagoga, który walczył z analfabetyzacją w swoim kraju. Wydzielał on dwa podejścia do alfabetyzacji, czyli do edukacji. Pierwsze, adaptacja. Niestety najbardziej popularne. Yy, Najbardziej popularne i najbardziej siłowe, bowiem bardzo instrumentalizuje one grupy społeczne i ludzi, którzy po prostu muszą podporządkować się prawidłom rynku, prawidłom technologii, pewnym normom, które narzuca im się z góry. I druga metoda, którą przeciwstawiał tej pierwszej, to metoda integracji. Integracji opartej na słuchaniu, na słuchaniu świata wewnętrznego potrzeb, na towarzyszeniu, na bardzo dobrze pojętej podmiotowości i dialogu. Wydaje się, że bez nauczycielek i nauczycieli, którzy, do których podchodzimy z troską, nie ma możliwości przeprowadzenia poważnej zmiany społecznej inwestycji w przyszłość bez akcentu na integrację społeczną. Nie ma integracji społecznej bez nauczycieli. Dziękuję bardzo za uwagę.